Witajcie kochani, w dzisiejszym filmie pokażę Wam, jak nadawać w radiach internetowych w oparciu o panelradiowy.pl. Właśnie na tym się dzisiaj skupimy, jak nadawać w radiach internetowych. Krótka porada, którą na początek mogę Wam dać, to jest to, że będzie Wam potrzebny na pewno mikrofon i w zależności od tego, jaką macie sytuację, czy macie interfejs audio zewnętrzny, czy nie macie tego interfejsu, to będą dwie drogi działania. Ponieważ pierwsza droga działania to jest taka, kiedy nie macie interfejsu. Musicie wtedy mieć na przykład w laptopie wejście mikrofonowe. Wtedy do takiego wejścia podłączacie mikrofon, prawda? Najczęściej jest to złącze mały jack. No i wtedy też mikrofon musicie mieć z małym jackiem, prawda? Żeby go podłączyć. No i wtedy rzecz ma się trochę inaczej, bo musicie skorzystać z aplikacji, która się nazywa Winamp i dołączona do tego jest wtyczka DSP Shoutcast. I z tej wtyczki możecie skorzystać. Ja Wam podlinkuję, jak tą wtyczkę można ustawić. Tam są wszystkie porady dotyczące ustawienia tej wtyczki, więc w opisie to na pewno znajdziecie. Ja natomiast dzisiaj pokażę Wam sposób drugi, kiedy macie interfejs audio lub właśnie mikrofon w swoim komputerze, podpięty też, bo tak też można zrobić. I jak to ustawić w programie do nadawania. Już Wam to pokażę. Zapraszam serdecznie na odcinek. Dajcie łapkę w górę, dajcie subskrypcję i kliknijcie dzwoneczek, a żaden film na moim kanale Was nie ominie. Zapraszam serdecznie. Jesteśmy w programie do nadawania radiowego Mix przez 3X. Poradnik na moim kanale do tego programu jest, więc śmiało możecie zajrzeć właśnie tam. Od czego zaczynamy? Mamy już podpięty mikrofon do naszego komputera, interfejsu. No i teraz przydałoby się zrobić jakieś ustawienia. Po pierwsze tak. Po pierwsze musimy znać swoje dane na panelu radiowym, prawda? W tym celu na stronie panelu radiowego Musimy się tutaj zalogować do swojego panelu, prawda? Logujemy się do swojego panelu w radiu i tam nasz, powiedzmy, tutaj ktoś, kto założył ten panel, ma odpowiednie dane, które będą nam potrzebne, żeby wpisać w tym programie. No i teraz przechodzimy sobie do programu, w którym będziemy nadawać i musimy wejść w ustawienia. Tutaj możemy zrobić to na dwa sposoby. Możemy kliknąć tutaj i kliknąć ustawienia, albo użyć skrótu Ctrl P od Preferences. Mamy ustawienia. Pierwsze ustawienia to są ustawienia karty dźwiękowej i tutaj bardzo ważna sprawa. Ustawiamy sobie główny sterownik. I teraz tak, jeśli będzie to wasza karta jakaś tam po prostu zewnętrzna, no to tutaj wybieracie sobie Windows Direct Sound. Ja mam sterownik EZIO, więc wybieram EZIO i tutaj potem będziecie mogli sobie wybrać. I teraz tak, ustawiamy sterownik główny wyjścia. To jest bardzo ważne, bo to będzie definiowało to, że będzie dźwięk nam właśnie szedł przez naszą kartę i będzie odtwarzany, w ogóle będziemy go słyszeć, prawda? Czy będziecie odsłuchiwać to przez interfejs, czy będziecie to odsłuchiwać w swojej karcie na komputerze, prawda? Przy założonych słuchawkach. No i dobrze. I tutaj wejście. W wejściu ustawiamy sobie mikrofon. Jeśli mamy więcej mikrofonów, oczywiście możemy ustawić więcej. Tutaj możemy ustawić akurat do 4 mikrofonów. I tutaj też wybieramy sobie kartę, z której korzystamy i tutaj polecam wybrać kanał pierwszy, bo możemy też 1, 2, ale wtedy będziemy mieli dźwięk tylko w jednym głośniku i będzie to dość kłopotliwe dla osób, które nie będą słuchać w stereo. Będą czasami takie sytuacje, że mogą nas w ogóle nie usłyszeć, a na tym nam akurat zależy, żeby nas było słychać. Więc tutaj polecam wybrać tylko jeden kanał. To są ustawienia audio. To są jedne z najważniejszych ustawień. No i teraz najważniejsze ustawienie kolejne to jest ustawienie nadawania live. Nadawania live. Tutaj mamy taki protokół połączenia i tutaj najważniejsza rzecz. Wszystkie te ustawienia. Musimy znać przede wszystkim nasz serwer nadawania, czyli to jest tutaj to okienko.
Musimy znać port i musimy znać hasło nasze, które wymyśla nam właśnie nasz admin radiowy, prawda? Nasz szef szefów w radiu, który zakłada to radio, wymyśla sobie te hasło, prawda? No i tak. Te dane musimy tutaj wprowadzić. I teraz tak. Bardzo ważna rzecz, żeby tutaj przełączyć się na Shoutcast 1. Prawda? Bo tak na panelu radiowym funkcjonuje taki tutaj typ. Funkcjonuje, więc na to trzeba się tutaj przełączyć. Te inne oczywiście też są, ale nie akurat na panelu radiowym. To jest jedno ustawienie, którego musimy dokonać. Zjeżdżamy sobie na dół. I tutaj ważne dane. Bardzo ważne dane to jest tak. Nazwa strumienia to będzie nazwa naszej audycji. Nazwa strumienia to będzie nazwa naszej audycji i tutaj możemy sobie wpisać cokolwiek chcemy. I druga najważniejsza rzecz to gatunek, bo tutaj w tym polu gatunek będzie nam się wyświetlał na panelu radiowym właśnie nasza nazwa jako prowadzącego audycję. Czyli tutaj mamy tak, trzy pola u góry, czyli mamy serwer do nadawania, musimy znać port i musimy znać tutaj hasło, które wymyśla nasz tutaj szefu radiowy. No i poniżej te dwa pola nas interesują. Interesuje nas pole nazwa strumienia. Tutaj wpisujemy sobie nazwę audycji. Polecam nie stosować polskich znaków, bo one potem nie będą czytane, więc raczej polecam napisać to po prostu, nawet jeśli te znaki się zawierają, no to polecam po prostu napisać je bez ogonków, bo wtedy będzie to czytelniejsze. No i tutaj mamy oczywiście gatunek, to tutaj nazwa naszego, prawda, nasza nazwa jako prowadzącego audycję. I to są tak naprawdę wszystkie ustawienia, które musicie zrobić, żeby móc nadawać. Teraz tak, tutaj mamy do nadawania funkcję R, właśnie tak to się fajnie tutaj nazywa i jest to funkcja, którą możemy włączać. Stąd Prawda? I do wszystkiego tutaj mamy skróty. A obok mamy funkcję nagrywania. Jeszcze jedna ważna rzecz, żeby nie było, to wchodzimy sobie jeszcze raz w ustawienia i też możemy sobie tutaj od razu zająć się zakładką poniżej nagrywanie. Nagrywanie. Tutaj macie ustawienia do tego, jak ustawić program pod nagrywanie sobie audycji, prawda? Tutaj możecie wpisywać sobie tagi, możecie sobie tutaj różne rzeczy ustawiać, ale najważniejszy jest tutaj ten folder. Ta ścieżka to jest folder, gdzie zapisują się nasze miksy, moi drodzy. Bo teraz jak ja sobie wejdę w muzyka, program mix, recordings, to mam wszystkie moje nagrania z ostatnich czasów, prawda? Bardzo, bardzo, bardzo to jest fajne. No i teraz tak, tutaj możecie sobie wybrać, jaki ma być format pliku wyjściowego, czyli jaki format ma Wam zapisywać, czy ma być to WAV, czy ma być to MP3, prawda, czy OGG i tak dalej, i tak dalej. Tutaj sobie to wybieramy, prawda? Możemy oczywiście sobie tutaj wybrać, prawda, czy ma być to 16-bitowy, 24-bitowy, czy 32-bitowy zmiennoprzecinkowy. Prawda. I tutaj jest ważna rzecz też właśnie. Jak duże nagrania na przykład są, to program je podzieli na tyle, ile będziecie chcieli mieć tutaj wartość tego. Więc to są zakładki tak naprawdę w tym programie najważniejsze. Czyli ustawienia audio. Tutaj nic polecam nie zmieniać, bo to jest po prostu, to są dodatkowe ustawienia, które tak naprawdę nam w niczym nie pomogą, ani nie zaszkodzą. Tak naprawdę. Ustawienia nadawania live. Więc tutaj te trzy rzeczy, które były i nazwy tutaj pozmieniać, prawda? Tego tutaj nie musimy zmieniać, bo tego nie będzie widać. I zakładka nagrywanie. Gdybyśmy chcieli nagrać nasz wykon, prawda, audycję naszą chcielibyśmy nagrać, to możemy oczywiście to tutaj zrobić. I tak naprawdę jesteśmy gotowi do tego, żeby nadawać. Wystarczy tylko sobie załadować muzykę do programu i kliknąć tutaj ten przycisk R i wtedy on się zaświeci nam na Zielono i możemy sobie rozpocząć nadawanie. I od momentu, kiedy on będzie tutaj zapalony, od tego momentu jesteśmy już na antenie radia, w którym nadajemy. Także nie jest to trudne. Mam nadzieję, że ten krótki poradnik posłuży Wam w przyszłości. Ja korzystam z tego programu mixxx, bo jest darmowy, jest funkcjonalny, bardzo fajny. Powiem Wam, że nie zawiodłem się na nim, a to jest najnowsza jego wersja. O tej wersji też nagrałem filmik. Bardzo fajny program. Mam nadzieję, że Wam się spodoba właśnie ten program do nadawania. Można nadawać z różnych programów. Wiem, że VDJ, czyli Virtual DJ, pozwala nadawać. Nie można nadawać z traktora, ponieważ tam jest trochę inny protokół. Można natomiast właśnie za pomocą tego zewnętrznej wtyczki DSP Shoutcast na przykład właśnie po prostu przesyłać sygnał do tej wtyczki z jakiegokolwiek programu i nadawać dzięki temu właśnie tam procesorowi, prawda, tej wtyczce Shoutcast można oczywiście nadawać i nie ma z tym problemu, tylko trzeba po prostu tą wtyczkę dobrze ustawić, a jak ją ustawić, to będzie link w opisie, na pewno sobie poradzicie, bo nie jest to też trudne, prawda, trzeba po prostu tą wtyczkę sobie zainstalować i wtedy możemy tak naprawdę z każdego źródła na naszym komputerze grać muzykę, bo będzie ona po prostu wysyłana przez główny sterownik do tej wtyczki i z tej wtyczki DSP będzie wysyłana na serwer radiowy. To też jest jakiś pomysł i wtedy też możemy na przykład z jakiegokolwiek programu miksującego sobie korzystać, tylko wtedy musimy pamiętać o tym, że żeby nadawać w radiu, musimy uruchomić to przez wtyczkę DSP Shoutcast, prawda? I to zadziała. Na pewno, bo kiedyś na samym początku też próbowałem, jak jeszcze nie poznałem programu mixxx, to też próbowałem w ten sposób nadawać. Mam nadzieję, że ten krótki poradnik jakoś Wam pomoże. Oczywiście serdecznie zapraszam na inne moje filmy. Bawcie się świetnie za pomocą właśnie tej aplikacji, jaką jest program mixxx, i twórzcie swoje własne piękne audycje na panelu radiowym. Pozdrawiam Was serdecznie, trzymajcie się, cześć.